Uczymy się w domu. Zapraszam na lekcję gramatyki. Przyimek, część druga. Pomyśl, którego przyimka brakuje? Świetnie. A teraz? Bardzo dobrze. Zwróćmy uwagę na podkreślone przyimki. Teraz którego przyimka brakuje? Słońce wyszło zza chmury. Przyimki proste z i za utworzyły przyimek złożony z za. Słońce wyszło zza chmury. Zwróć uwagę i zapamiętaj. Z przyimków prostych tworzymy przyimki złożone. Z plus za daje nam przyimek złożony z za. Kolejne przykłady. Po i nad daje nam przyimek ponad. Ponad polami leciał balon. W, śród, wśród. Wśród zebranych zobaczył kolegę. Kolejne przykłady. Z plus przed, sprzed. O ósmej wyruszyliśmy sprzed szkoły. Z plus po plus między, z pomiędzy. Z pomiędzy domów wybiegł pies. Popatrzmy na podkreślone litery. Dźwięczne Z przy połączeniu z przyimkiem przed zamieniło się w bezdźwięczne S. Dlaczego? Ponieważ stoi teraz przed bezdźwięcznym P. Nasz aparat mowy miałby trudność z wypowiedzeniem dźwięcznego Z, po którym zaraz występuje bezdźwięczne P. Dlatego przy połączeniu Z przechodzi w S. Uważajmy przy pisowni tego przyimka złożonego.
Zapamiętaj. Przyimki dzielimy na proste, przykłady doskonale znamy, i przyimki złożone. Z nad, ponad, pośród, naokoło, wśród, spomiędzy. Przyimek i wyraz, z którym tworzy on wyrażenie przyimkowe, piszemy oddzielnie. Na pewno, przede wszystkim, co dzień, w pół słowa, na przykład do wieczora. Uwaga! Wyjątki. Kiedy chcemy napisać w pół do ósmej, w pół do pierwszej, wyrażenie przyimkowe w i pół musimy zapisać razem, bądź chwycić kogoś w pół. W koło w znaczeniu wokół mnie również przyimek w i rzeczownik koło. W tym wyrażeniu przyimkowym musimy zapisać razem. Niektóre przyimki mają swoje warianty z dodatkowym e. Nad stołem, ale nade mną. Pod ścianą, ale pode mną. Przez nią, ale przeze mnie. W Chełmnie, ale we Wronkach. Z piwnicy, ale ze strychu. Z domu, ale ze szkoły. Zapamiętaj. Przyimki dzielą się na proste i złożone. Przyimek i wyraz, z którym tworzy on wyrażenie przyimkowe, piszemy w zasadzie oddzielnie. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia.